Jezu, znowu ten iPhone. Nie mogę już na niego patrzeć. Weź go może rozwal, to się chociaż trochę pośmiejemy. Co pośmiejemy? Może jakiegoś Androida rozwal. To się wreszcie pośmiejemy. Tak się składa, że jestem w stanie dzisiaj połączyć interesy obu tych grup. Bo ekran tego smartfona jest podobno cztery razy bardziej odporny na upadki. No to ja rozumiem, że jest cztery razy bardziej odporny na upadki niż jego najbliższa konkurencja, czyli Samsung Galaxy S dwadzieścia. Czyli iPhone dwanaście versus Samsung Galaxy S dwadzieścia versus czołg. Zasady są proste. Najpierw z metra, potem z dwóch, potem z czterech będziemy zrzucali. Najpierw iPhone'a, potem Samsunga, potem iPhone'a, potem Samsunga, a potem zobaczymy, co się stanie. Trochę się tutaj odrapał.
Mhm.
I tu się odrapał. Okej, ostre krawędzie się drapią. I to przy najmniejszym upadku. Tutaj nic. Tutaj nic. Tutaj nic. No to jest jedyna rysa, która wskoczyła. Ja sobie zdaję sprawę, że nasz test jest obarczony pewną dozą losowości. I to nie do końca jest tak, że jeżeli one upadną tyle samo razy, to to będzie dokładnie taki sam test. Że w powietrzu dzieją się różne rzeczy. Ale takie jest właśnie życie. Dwa metry i iPhone dwanaście. Ojej! To nie był miły odgłos. Ale dużo hałasu o nic. To chyba był lepszy upadek dla iPhone'a niż ten z jednego metra. Samsung. To chyba sprawa też była prosta. Samsung spadł na plecy. Poza drobnymi ryskami mam wrażenie, że w tym drugim upadku Samsung zebrał ich więcej. Ekran jest czysty. Gotowy?
Mhm.
Ekran jest cały. Jak druga strona. Troszeczkę tutaj jakby dostał obiektyw, ale z boku, więc nie wpływa to w żaden sposób na użytkowanie. Chciałbym, żeby każdy smartfon tak wyglądał po upadku z czterech metrów. Przecież poza drobnymi ryskami nic mu nie jest. Samsung. A! Ależ to bolało moje uszy chyba tylko, bo tutaj jest wszystko ok. Kurde, mocne te smartfony robią, co? iPhone cztery metry po raz drugi.
No i co? No i nic? Generalnie coraz bardziej nam się obtukują krawędzie. Natomiast to, co miało być mocne, no przecież popatrz. Tutaj nic się nie wydarzyło, głównie dlatego, że zawinił czołg. I smartfon się zamiast tak, to ustawił tak, no i cała zabawa zepsuta. Co nie zmienia faktu, że spadł z czterech metrów i nadal nic mu nie jest. Spada ci smartfon z czterech metrów na róg i coś takiego się wydarza, nic więcej? To chyba świadczy o tym, że naprawdę jest spoko. iPhone po raz trzeci. Nie! Przecież ile razy będziemy musieli je zrzucać? Mam wrażenie, że robi się nudno. Znowu dużo szczęścia. O, nie aż tak dużo. No dobra, ale nie była mowa o tym, <laughs> tylko o tym. <laughs> Więc na razie <laughs> okazuje się, że plecy <laughs> Samsunga są mniej trwałe niż ekran, ale to też może dlatego, że zleciało na plecy. iPhone. Uff. Zabrzmiało, jakby to miało być... Co? To jest całe? Jak to jest <laughs> możliwe w ogóle? Ej, do pięciu razy sztuka chyba. On znowu spadł na plecy. No i po prostu się bardziej potukły. Piąty raz iPhone. Ekran git. Plecy git. Coś się wreszcie wydarzyło z tej strony. To znaczy, mamy pęknięcie tutaj i mamy pęknięcie tutaj. Natomiast z tej strony już powoli boję się dotykać, bo kolejne elementy odpadają. Szósty zrzut. To teraz zamiast ekranem w górę, bo możecie nam zarzucać, że takie ustawienie sprawia, że za każdym razem smartfon spada tak samo, ustawię go na czołgu ekranem w dół.
Dobra, teraz chyba poszedł, co?
Na leśnior.
O, szósty raz i jest pajączek. Ale to nie koniec, trzeba wrócić do Samsunga. <laughs> Szósty raz Samsung. Eee, to był jakiś...
Ale coś się zawinął na czołg znowu.
Po prostu Samsung ma więcej szczęścia. Co nie oznacza, że nie możemy ich zrzucić siódmy raz. Nie, stary, to się nie da.
Nie da rady?
A jak taki, w takiej kolejności?
Dobra.
Pierwszy drop test w duecie. Powinniśmy tak robić od początku. To jest super fajne. Ojej. Ojej. Okej. Tu już nic się nie da zrobić. To przestało działać. Ty wiesz co? A!
Samsung ugryzł.
No. Się zdenerwował na mnie. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że tutaj wszystko działa? No dobra, ten pajączek na ekranie jest yy, potężny. No i oczywiście, że nie należałoby go używać. Znam oczywiście ludzi, którzy pewnie nakleiliby sobie na to jakąś folię i cisnęli dalej. I teraz pytanie, bo zbliża się w sumie Wszystkich Świętych, ale chyba nie chcemy wysłać tych smartfonów na zawsze w niebyt. Ja myślę, że oddamy je do autoryzowanych serwisów i wycenimy naprawę. Natomiast jeżeli chodzi o cztery razy bardziej odporny ekran na drop testy, no to sami musicie ocenić. Wydaje mi się, że lepiej by było, gdyby Apple mówił, że cztery razy bardziej odporne plecy, bo to się w naszym teście sprawdziło zdecydowanie, to widać gołym okiem. Tutaj temat jest dyskusyjny, chociaż ten po prostu nie działa. I teraz możecie też powiedzieć, dlaczego? Dlaczego zniszczyłeś te telefony? Przecież tyle biednych dzieci mogłoby się nimi najeść. Dlatego, że Allegro zapłaciło mi za tego iPhone'a, więc nie musiałem go kupować sam. Dlatego daję link do iPhone'a dwanaście na Allegro. Dziękuję bardzo. Argument z dziećmi jest stary i nieśmieszny. Poza tym nikomu nie życzyłbym zjedzenia posiłku zrobionego z czegoś tak twardego. Ani czegoś tak twardego, mimo że no tutaj jest nieco bardziej miękko, ale jednak. Także teraz już wiecie. I jeżeli ktoś was zapyta, czy ekrany w tych smartfonach są bardziej... są cztery razy bardziej wytrzymałe niż w smartfonach konkurencji, to możecie mu pokazać ten film. A recenzja iPhone'a dwanaście i dwanaście Pro oczywiście, że będzie. Jeszcze w tym tygodniu. Stay tuned. I do zobaczenia. Nie wiem, dlaczego powiedziałem stay tuned. Przepraszam, to się więcej nie powtórzy. To było, to było straszne.